Witajcie! Dzisiaj na kanale chciałbym otworzyć ten bardzo fajny zestaw Elite Trainer Box Plus z Zacianem, który trafił w końcu do mnie po długich, długich bojach. To nie jest łatwo dostępny zestaw. No i jest to taki premiowany trochę bardziej zestaw z metalowymi różnymi rzeczami, z różnymi boosterami oraz specjalną złoto-czarną kartą z Zacianem. Ja bym chciał w końcu dostać się do niego, obejrzeć i zobaczyć, jakie to są w środku dropy. Tak więc lecimy. Unboxing. Ładnie spakowany. No i mamy. Proszę bardzo, ładnie się świeci. Uuu, no bardzo ładnie wygląda tutaj. Tu w środku nic nie ma, jest pusto. Natomiast ten zestaw tutaj bardzo ładnie wygląda. Zobaczcie, jak on się świeci. Ma tutaj wielki napis Sword and Shield z tyłu oraz tutaj na górnej części pokrywy. No, wygląda rzeczywiście premium. Rzeczywiście bardzo ładnie. No tak otwórzmy. I w środku czeka nas oczywiście zabezpieczenie. Jest oczywiście książeczka z aktualnymi zasadami, jak się gra w Swordzie i Shieldzie, w karciankę Pokemon ogólnie. Oraz zestawy. Może najpierw sobie zobaczmy w środku. To są bardzo fajne rzeczy. O, jakie ciężkie w ogóle. To są, to jest moneta. Moneta z Zacianem. A, tutaj nawet ma dziurę już. Proszę bardzo. Metalowa moneta. Bardzo ładna. Zobaczcie, jak ona się mieni. Ona jest rzeczywiście strasznie ciężka. Jest rzeczywiście metalowa. To nie jest metaliczna, to nie jest plastik. To jest rzeczywiście prawdziwa metalowa moneta z napisem Pokemon z tyłu. I to są jeszcze znaczniki. Również metalowe. Bardzo ciężkie. Znacznik zatrucia i znacznik tak zwany burn, wykorzystywany do na przykład podpalenia. Z tyłu nie mają nic, są tylko takie szczotkowane troszeczkę. I są kostki. Te kostki są również metalowe. To nie jest złoto, jak się na pierwszy rzut oka może wydawać. Są strasznie ciężkie. No i te kostki mi się już trochę mniej podobają w stosunku do kostek ze starych trainer boxów, chociażby z Sun and Moon, dlatego że one tu mają cyferki wartości. Wcześniejsze kostki były kostkami takie, które można było wykorzystać do wszystkich gier, natomiast te mają wartości, które mają y, niby ułatwić y, pokazywanie obrażeń. Natomiast no, moim zdaniem one nie są takie fajne i ładne, takie czytelne jak te, które kiedyś dodawali. Dobrze. Następnie mamy Bardzo ładny Series Player Guide. Zobaczcie, jak on się tutaj mieni w środku. O. Normalnie tego na pierwszy rzut oka nie widać, jest czarne. A tu proszę bardzo, przy lekkich promieniach można zobaczyć, jakie tutaj są karty. O, jest dokładnie lista kart również. No i zobaczymy zaraz, co się z nich trafi. Czy to są wszystkie karty z jakiego setu? Po prostu promo. Aha, to są wszystkie promki ze Swordów i Shieldów. Okej. No w sumie ciekawa sprawa. Zawsze pokazywali, jakie są karty w danym secie. No dobrze, to teraz dostańmy się... Można to normalnie wyciągnąć jakoś? Chyba tak, zawsze można było. O. I to są boostery w środku. O, zaraz będziemy je otwierać. Tu już wyciągnęliśmy wszystko. Więc teraz karta. Proszę bardzo. Tak wygląda złoty Zacian, złoto-czarny. Karta jest... Yy, hmm, widziałem wiele różnych unboxingów i wiele różnych yy, jakby otwarć tych kart i one są zawsze przesunięte w jakąś stronę. Ta również jest przesunięta. Tutaj bardziej w tej prawej stronie jest, ma krótsze tutaj to, to obramowanie, natomiast tu ma grubsze, więc również jest przesunięta jak chyba wszystkie karty z tego zestawu, natomiast złoty wygląda naprawdę bardzo ładnie. Naprawdę ładnie się prezentuje złoty Zacian. Dodatkowo są bardzo ładne foliki na karty z Zacianem, które są złote od drugiej strony, więc karty na pewno będą się bardzo ładnie prezentować. No i są również przekładki, tutaj już mi wysmyknęły się. No i jest karta promo, e, którą możemy wykorzystać w Trading Card Game Online. Dobrze, to teraz powrzucajmy te najważniejsze rzeczy do środka i zajmijmy się otwarciem tych boosterów, które tutaj są, z tych zestawów. Może przejdźmy to tu. Jakie mamy w ogóle boostery? Jest Vivid Voltage razy trzy, Darkness Ablaze razy trzy, Rebel Clash razy trzy i Sword and Shield razy trzy. No to może zacznijmy od tych najstarszych. Tych najstarszych, czyli pierwsze Sword i Shieldy. Zobaczmy, co tam się pojawi. Już widać, że jest schowani. Ja to tak nie lubię kombinować z tymi kartami, więc przejdźmy od razu. Mamy Kufanta i Roserade. Karta była zielona.
Tak naprawdę wiadomo, że najważniejsze to są te karty, które są oczywiście jakieś V albo jakieś złote. To są te najważniejsze, takie, które są najwięcej warte. Tutaj mamy Energy Searcha i Claydola. I również jest tutaj zielony kod. Nie zawsze w tych Elite Trainer Boxach są fajne karty. One są też niestety bardzo losowe. Więc tutaj może być wszystko. No i tutaj mamy również Energy Retrieval oraz Professor Surge. I kod jest wyjątkowo biały. Natomiast no nie mamy tutaj, oprócz tego Professor's Research, nie mamy tutaj żadnej karty V, ani jakiejś fajnej, jakiegoś full arta na przykład. No to dobrze, otwórzmy teraz Rebel Clasha. Zobaczmy, co jest w Rebel Clashu. Sword and Shield był średnio łaskawy. No a tu mamy, o tu będzie jakaś V karta. Toxel oraz u Copperajah. Proszę bardzo, Copperajah V. Była biała karta, rzeczywiście. Czyli mamy pierwszą kartę V. Tu mamy, to będzie standard. Galariański miał. U. Milo oraz Arcanine. I tu była zielona karta z kodem. A tu będzie Applin, o, dwa Appliny i Cramorant. I to też zielona karta z kodem, ale przynajmniej mamy już pierwszą kartę V. Teraz otwórzmy sobie Darkness Ablaze. Zobaczmy, co jest w Darkness Ablaze. I tu mamy Simiseara oraz Copperajah również, tylko już bez V. Już bez V. Rose Vanillish, kod był biały. O Jezu, ale to się otworzyło. Kod zielony. O, to przynajmniej już wiemy, że jest kod zielony. To nie spodziewamy się cudów. Jest Fletchinder oraz Diggersby. Więc to jest... Przy zielonych kodach zawsze tak jest. A tu mamy... U, tu będzie jakaś V chyba karta. Starly, Skarmory, Skitty i Butterfree V. Proszę bardzo, Butterfree V. Druga fałka. I kod był biały. No proszę. I zostały jeszcze trzy boostery z Vivid Voltage. Zobaczmy, co Vivid Voltage przyniesie nam dzisiaj w kartach.
Uuu, tu wy-, wy-, wyniknęła jakaś karta trenerska z tego co widzę. Zaraz zobaczymy, co nas za karta trenerska czeka. Ferroseed oraz u, Nessa, no proszę. No, fajny drop, fajny. Bardzo ładnie ta karta wygląda. Bardzo ładnie się Nessa prezentuje. I Cramorant, i Alister jeszcze. I tutaj rzeczywiście był biały kot. No, Nessa, bardzo fajny drop z tego boostera. Tu mamy Wailmera, Trabisza, Zeraora. U, no proszę bardzo, Zeraora. Czyli tu też musiał być biały kot, dokładnie. I ostatni booster z Vivid Voltage z tego Elite Trainer Boxa Plus. No, tutaj chyba będzie zielony. Woobat, Heroes Medal oraz Banette, dokładnie. To tutaj będzie kod zielony. Czyli z takich ym, najlepszych jakby rzeczy, które trafiły się tutaj, jeszcze raz pokażę tego Zaciana, który wygląda naprawdę bardzo ładnie, oraz trzy karty, które się trafiły, czyli Copperajah w formie V, Butterfree w formie V oraz Nessa jako trainer full artowy. Bardzo ładny, bardzo ładnie się mieni. I to tyle. Bardzo dziękuję Wam wszystkim za uwagę i zapraszam również do zobaczenia innych moich filmów, zwłaszcza poradników z karcianki Pokemon, które pojawiają się na kanale, oraz innych unboxingów. Zostawcie subskrypcję i łapkę w górę. Dzięki, trzymajcie się.